Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj Dowejko, redakcja Goniec.pl. Kolejny odcinek Kart na stół Państwa i moim gościem senator Koła Senatorów Niezależnych, pan Wadim Tyszkiewicz. Dzień dobry.
Witam pana, witam państwa.
Jest pan w swoim regionie aktualnie. Mówi pan, że w sprawie funduszy europejskich dla samorządowców i właśnie o te fundusze europejskie chciałem zapytać na początek, ponieważ cały czas nad Polską wiszą kary od TSUE, nad Polską cały czas wisi nierozwiązana kwestia KPO. Premier Morawiecki obiecał, że do końca października wyśle już wniosek w tej sprawie, natomiast mamy 3 listopad, żadnego wniosku nie ma i na razie rzecznik rządu Piotr Müller mówi, że nie będzie. Czy Polacy mogą spodziewać się w ciągu najbliższego roku pieniędzy z Unii Europejskiej i końca tych kar? Czy uważa pan, że tutaj będzie dalej prowadzony kurs na konflikt z Brukselą?
Znaczy myślę, że konflikt z Brukselą jest nieunikniony. On trwa i będzie trwał nadal, dlatego że Polska według Brukseli, ja też się z tym zgadzam, nie jest państwem, które spełnia wszystkie te kryteria praworządności. I nie wyobrażam sobie, że Bruksela odpuści, bo myślę, że nad nimi też wisi ten miecz Sofoklesa, który związany z tym, że jeżeli raz się odpuści Węgrom i Polsce, to później będzie domino, efekt domina. Wiedzą też doskonale, że kiedy Kaczyński i jego rząd dostaną te pieniądze, to tym bardziej pokażą środkowy palec w Brukseli i ta wojna niestety będzie trwała. Więc ja jestem bardzo zaniepokojony, samorządowcy czekają na pieniądze. W tej chwili w ramach ZIT-u są prowadzone rozmowy, w ogóle jeśli chodzi o tą perspektywę nową, czy ZIT-y, czy programy powiedzmy regionalne. Dzisiaj wszyscy na te pieniądze czekają. One są bardzo, bardzo potrzebne. A KPO jest potrzebne nam jak tlen dzisiaj przy tak ogromnej inflacji. Gdyby KPO zostało uruchomione, to można byłoby zrealizować naprawdę masę, masę inwestycji. Ja przypomnę, to jest blisko 160 miliardów złotych. Wie pan, ja w ogóle czasami staram się te zera policzyć i myślę, że wielu Polaków nie jest w stanie sobie wyobrazić, jakie gigantyczne pieniądze są do wzięcia, żeby Polska ruszyła, jeśli chodzi o gospodarkę, jeśli chodzi o zmniejszenie inflacji. Wie pan, ostatnio my w województwie lubuskim oddaliśmy do użytku piękny most na Odrze. Piękny most, który kosztował sam most około 26 milionów złotych. To ja sobie policzyłem, że te pieniądze z KPO wystarczyłyby na wybudowanie, uwaga, 6200 mostów. 6200 mostów, albo inaczej przeliczając, te pieniądze, które są w zasięgu ręki. Wystarczy tylko zrealizować te kamienie milowe i te wszystkie założenia, na które się zgodził Morawiecki notabene. I dla wyobrażenia, jakie to są gigantyczne kwoty, można byłoby zrealizować w gminach inwestycji po 5 milionów, bo to jest taka inwestycja wyobrażalna, droga, przedszkole, czy remont jakiejś ulicy, można byłoby zrealizować, uwaga, 32 tysiące, 32 tysiące inwestycji po 5 milionów. Ja tylko pokazuję, jaka to jest.
W związku z tym, panie senatorze, jakby pan nazwał, jakby pan określił aktualne działanie rządu Prawa i Sprawiedliwości?
Pan, to jest no, na pewno działanie na szkodę Polski, bo wszyscy wiemy, że premier Morawiecki to jeszcze by się ugiął, tak? Ale jest koalicja, jest Solidarna Polska ze Zbigniewem Ziobrą, którzy dla jakichś pojętych, dla nas niepojętych interesów politycznych gotowi są jak gdyby zatopić ten kraj. I ja tego nie potrafię zrozumieć. Co siedzi w głowie człowieka, który dla jakichś doraźnych interesów politycznych naraża na szwank interes całego narodu? To jest prowokacja, to jest no, działanie na szkodę Polski, to w ogóle nie ulega najmniejszej wątpliwości.
Natomiast wracając do aktualności, wróciliśmy w pewien sposób do historii sprzed 2 lat, czyli wyborów kopertowych, projekt ustawy Prawa i Sprawiedliwości w sprawie tego, żeby samorządowców, którzy wtedy wydali pod się polski spis wyborców, nie karać, został wycofany ostatecznie z porządku obrad, poinformował o tym dzisiaj marszałek Witek. Jak pan odnosi się do tego, co działo się wokół tego wtedy i aktualnego pomysłu Prawa i Sprawiedliwości, który ostatecznie został wycofany zresztą jak tydzień temu na przykład spółki Skarbu Państwa?
No dokładnie, czyli kolejne kapiszony Sasina, tak, bo pomysły z czapy tak zwanej, czyli ktoś chce robić rzeczy, które są niezgodne z prawem, niezgodne z konstytucją i przyzwyczaja Polaków do tego, że tak naprawdę łamanie prawa no nie jest związane z ponoszeniem konsekwencji za to, tak? Czyli jeżeli ktoś przekroczy przepisy ruchu drogowego, ponosi karę. Jeżeli ktoś z głodu ukradnie bochenek chleba, to staje przed wymiarem sprawiedliwości. A jeżeli ktoś robi coś niezgodnego z prawem, o konstytucji to już w ogóle nie wspomnę nawet, tak? Że ktoś łamie prawo i jeżeli to jest po myśli rządzących, to jakimś dekretem, tak, jak za komuny, można takie osoby uniewinnić. Samorządowcy tego nie oczekują. Ci, którzy się dali wpuścić w ten kanał, mam nadzieję, że drugi raz tego nie zrobią, tak? Chociaż tak naprawdę teraz z węglem to też wielu samorządowców zaryzykowało i wykonywało czynności, wydawało pieniądze publiczne niezgodnie z prawem, ale w takim kraju żyjemy. W kraju chaosu, w kraju bezprawia, w kraju, w którym jest łamana konstytucja i za każde przewinienie powinna być kara. Ja panu powiem z doświadczenia mojego samorządowego. Bardzo często bywało tak, wielu moich kolegów na przykład ponosiło srogie konsekwencje, stawało przed prokuratorem, że na przykład jeden dzień przed uprawomocnieniem się decyzji zezwolenie na budowę na przykład rozpoczynali inwestycje, czyli wbili łopatę, wykopali kawałek rowu i zaczęli coś tam robić. I okazało się, że to trochę się pośpieszyli, zrobili to dzień przed uprawomocnieniem się decyzji i od razu prokurator. Postępowanie sądowe, proces i kara. Ale tu się okazuje, że w tym kraju rządzący mają swój patent na powiedzmy łagodzenie kar lub uniewinnienie osób, które łamią prawo ewidentnie, ale jeżeli to jest po myśli rządzących, no to mogą tej kary uniknąć. To przecież to jest anarchia. To jest dążenie do czegoś niewyobrażalnego. Bo proszę też zauważyć, że my często się do pewnych rzeczy przyzwyczajamy. Jak zaczniemy się przyzwyczajać, że łamanie prawa jest standardem i za to nie ponosi się żadnych konsekwencji, żadnej kary, to dokąd my zmierzamy? To przecież ten kraj stanie na krawędzi jakiejś...
Panie senatorze, natomiast cały czas w tle trwa już tak naprawdę walka wyborcza, ponieważ mamy już niecały rok do następnych wyborów parlamentarnych.
Tak? O, no nie wiadomo, nie wiadomo.
Donald Tusk mówi, że Trybunał Stanu dla PiSu po ewentualnym zwycięstwie opozycji to będzie taka miękka gra, tak to nazwijmy. Jak pan uważa, co ewentualnie działoby się po tym, gdyby PiS stracił władzę? Czy uważa pan, że rzeczywiście nowa władza doprowadziłaby tych ludzi przed sąd?
Panie redaktorze, zacznę od wyborów. Nie jest wcale pewne, że wybory za rok się odbędą, bo już w kuluarach chodzą różne plotki. Od razu przypomnę gotowy projekt ustawy o tak zwanych stanach nadzwyczajnych i stanach wyjątkowych. Niezgodne to jest z konstytucją, niezgodne z prawem, ale już jest gotowy projekt, tak, który związany jest z tym, że na przykład wojewoda bez zgody parlamentu, bez zapisów konstytucyjnych będzie mógł wprowadzić stan nadzwyczajny, na przykład wybory się nie odbędą. Więc czy wybory odbędą się za rok? Oby, ale takiej pewności nikt nie ma. Teraz jeśli chodzi o odpowiedzialność, ja sam osobiście namawiałem szefów opozycji wielokrotnie, również pana premiera Tuska, żeby opozycja na sztandarach miała rozliczenie poprzedników. No nie może być tak, że w kraju łamane jest prawo, łamią prawo urzędnicy, najwyżsi urzędnicy w państwie. Do kłamstw premiera Morawieckiego już się wszyscy przyzwyczailiśmy. Przecież on kłamie non-stop, tak? On powie prawdę, kiedy się pomyli, tak? To już jest tak powszechne, że już ludzie się do tego przyzwyczaili, już nie reagują w jakiś sposób nadzwyczajny, tak? I teraz, jeśli chodzi o rozliczenie. Oczywiście Trybunał Stanu to tak naprawdę to jest nagana.
Ona też jest ważna i szkoda, że tam ktoś się zamknął w łazience czy tam w toalecie i nie doszło do tego, że Ziobro nie stanął przed Trybunałem Stanu, bo dzisiaj nie byłby ministrem sprawiedliwości. Ale to nie jest odpowiedzialność jakaś wyjątkowa. Trybunał Stanu nie sadza do więzienia. On daje taką, powiedzmy, mocną naganę z zakazem sprawowania funkcji publicznych. Ale ja uważam, że ci, którzy łamią prawo w sposób nagminny, z premedytacją, powinni ponieść karę. Polacy tego oczekują. Skala bezprawia w Polsce jest ogromna, więc ci, którzy przekraczają swoje kompetencje i łamią prawo, muszą ponieść za to odpowiedzialność. I premier Tusk jak najbardziej słusznie robi, umieszczając na sztandarach to, że ta władza będzie rozliczona. Oczywiście większość Polaków to nie wierzy. Bo ja sam się spotkałem wielokrotnie, jeżeli mówiłem, że władzę trzeba rozliczyć, to wielokrotnie jest hasło kruk krukowi oka nie wykole, że poprzednicy nie rozliczyli poprzedników i następni też nie rozliczą poprzedników. To już staje się wręcz nudne. Ja uważam, że cała opozycja powinna jednym głosem mówić, że nie.
Ale powiedziałby pan dzisiaj Polakom, powiedziałby pan dzisiaj swoim wyborcom, że rzeczywiście tak będzie, że jeżeli opozycja po wyborach odzyska władzę, to ci ludzie, którzy teraz rządzą Polską, zostaną w pewien sposób rozliczeni, no bo mówi pan sam doskonale, że widzi pan te wątpliwości wśród wyborców nawet pańskich.
No tak, to ludzi trzeba do tego przekonać, że my to zrobimy. Ja mogę mówić sam za siebie. Ja obiecuję wszystkim moim wyborcom, że nie spocznę, dopóki ci, którzy łamią dzisiaj prawo, złamali prawo, czy jeszcze te prawo będą łamać, nie będą rozliczeni. Tylko drobna uwaga. Panie redaktorze, będą ciągotki po zdobyciu władzy przez opozycję, żeby zostawić te wszystkie mechanizmy, które dzisiaj działają i pozwalają na to bezprawie, tak? Tylko zasada, która mi przyświeca. Nie można bezprawia, tak, z bezprawiem rozprawiać się bezprawiem. Trzeba po przejęciu władzy przez opozycję oddzielić stanowisko ministra sprawiedliwości od prokuratora generalnego. Trzeba wprowadzić zasady demokracji, trzeba wprowadzić mechanizmy praworządności. I uwaga, to nie politycy, ani pan, ani ja będziemy sadzać przestępców do więzień. Opozycja ma obowiązek przed obywatelami złożyć obietnicę, że wszystkie te nieprawidłowości zostaną rozliczone i sprawy zostaną skierowane do niezależnej prokuratury, która wykona swoje zadanie i te sprawy trafią do sądów. To nie politycy będą sadzać przestępców dzisiaj w tych białych kołnierzykach, którzy łamią prawo do więzień. To mają robić sądy. Czyli najpierw trzeba przywrócić.
Jednym zdaniem jest to pana zobowiązanie wyborcze wobec swoich wyborców?
Tak jest.
Tak jest. Ja nie odpuszczę. Nie będzie czegoś takiego, że ja przymknę oko na łamanie prawa i będę dążył do tego. Jeszcze raz powtarzam, to nie ja będę sadzał do więzień przestępców. To będą robić prokuratorzy i sądy. Najpierw trzeba przewrócić wolne sądy, niezależne sądy i niezależne prokuratury, które wykonają swoją pracę. Rolą polityków będzie wyciągnięcie tych wszystkich przestępstw i skierowanie spraw do prokuratury. Reszta to mechanizmy w demokratycznym, praworządnym państwie powinny zadziałać i ci ludzie powinni trafić czy to do więzień, czy powinni ponieść srogie konsekwencje za łamanie prawa.
Panie senatorze, powoli kończąc, skoro wiemy już, że zbliżają się wybory, to zawsze przed wyborami są debaty przedwyborcze, do których zobowiązana jest TVP. Wczoraj w tym samym programie Cezary Tomczyk powiedział, że TVP Info ma podobne metody działania jak Russia Today. Zgodziłby się pan z jego tezą?
Podobne metody działania, jeszcze raz, nie zrozumiałem.
Podobne metody działania jak Russia Today, czyli rosyjska telewizja propagandowa.
No TVP niespecjalnie się różni od rosyjskiej telewizji propagandowej. To jest telewizja rządowa, to jest telewizja, która nazwana była przez profesora Sadurskiego goebbelsowską telewizją. To ja podam na swoim przykładzie. Panie redaktorze, ja przez 17 lat byłem prezydentem miasta, szefem Zrzeszenia Gmin Województwa Lubuskiego i tak dalej, członkiem zarządu Związku Miast Polskich. W roku 2015, kiedy PiS doszedł do władzy, ja dostałem tak zwany wilczy bilet. Od roku 2015 jako prezydent miasta, jako senator Rzeczypospolitej Polskiej, ani razu nie miałem możliwości kontaktu z moimi wyborcami poprzez medium publiczne, które jest utrzymywane z abonamentów, które płacę ja i płaci pan i płacą Polacy, i z pieniędzy 2 miliardy złotych na tą tubę propagandową. To nie jest telewizja publiczna, tak jak my to rozumiemy. To jest telewizja rządowa, telewizja propagandowa, która działa w interesie jednej partii. Jeżeli władza się zmieni, to też trzeba zobowiązać dzisiejszą opozycję, że z tym trzeba skończyć. Nie może być to narzędzie wykorzystywane przez partię rządzącą do ogłupiania społeczeństwa. Przecież te 33% dzisiaj elektoratu PiSu w ogromnej mierze PiS ma tak te 33% dzięki kłamstwu, dzięki manipulacji, dzięki propagandzie.
Czyli uważa pan, że to powinno zostać rozmontowane przez opozycję po wyborach, natomiast czy uważa pan, że będzie prawdziwa debata przedwyborcza, czy będą takie debaty przedwyborcze, bo pamiętamy wybory prezydenckie, ale nie tylko w TVP, bo pamiętamy debatę przed wyborami prezydenckimi, tą słynną z pustymi krzesłami.
W TVP?
Wiele osób domaga się debaty Kaczyński-Tusk. To jest w ogóle możliwe, żeby takie debaty miały teraz miejsce w Polsce?
Znaczy, wie pan, to wszystko będzie analizowane pod kątem interesu politycznego jednej partii, czyli PiS-u. Jeżeli im się to opłaci, to do takiej debaty doprowadzą. Jeżeli będą uważali, że Kaczyński nie ma najmniejszych szans z Tuskiem, to znowu znajdą jakiś wymyk, zaproszą, albo godzina się nie będzie zgadzała i pokażą puste krzesło. To jest telewizja, tak jak pan profesor Sadurski powiedział, to jest telewizja goebbelsowska. Wykorzystują narzędzia i mechanizmy do walki politycznej przeciwko swoim oponentom. Więc ja nie wierzę w uczciwe debaty, sprawiedliwe debaty, w których no, będą mogły uczestniczyć wszystkie strony na równych zasadach.
Na koniec najpoważniejszy temat, który przynajmniej do końca listopada będziemy poruszać w tym programie. Panie senatorze, czy Polska na mundialu wyjdzie z grupy?
Mam taką nadzieję, trzymam kciuki. Tak, trzymałem kciuki za Barcelonę. No, Lewandowski stanął na wysokości zadania, Barcelona nie bardzo, ale mam nadzieję, że w przypadku reprezentacji Polski tutaj sobie poradzimy. Grupa nie jest zbyt mocna, ale też bym nie lekceważył przeciwników. Dzisiaj nie ma słabych drużyn w piłce nożnej, więc trzeba się solidnie przygotować, a wyjście z grupy jest bardzo realne. Wierzę w to.
A jak daleko zajdziemy?
Jeszcze raz?
Jak daleko zajdziemy?
No, nie liczę na strefę medalową, ale myślę, że wyjście z grupy to jest minimum minimum, tak? I dla mnie to jest tak pewne jak zwycięstwo opozycji nad PiS-em.
Zobaczymy, politycy są bardzo optymistyczni w tych prognozach. Bardzo Państwu dziękuję za obecność i bardzo dziękuję mojemu dzisiejszemu gościowi, którym był senator Wadim Tyszkiewicz.
Pozdrawiam.